Witamy Was z tej strony SuperMafiaUrsus.
Siema, siema.
Hello!
Hello.
Co tam, Bodzio, masz?
Dobrze jest?
Co wy tam macie w tym imadle? O jeny, będzie dmuchał teraz, to muszę uciekać z
Ja to...
Wom.
kamerą.
Nie, tak.
Tu jest wom. Teraz będzie tam Bodzio uszczelniacz zakładał na niego.
Albo ty będziesz zakładał.
Nie wiem, zobaczymy, kto będzie zakładał. Ja tu już trzymam śrubki. No i ogólnie wom będzie wtedy już cały złożony, nie?
Słuchaj, jak Bodzio nie chce zakładać, to ja mogę.
Aha. <laughs>
No muszę wyłączyć, bo teraz znowuż jest, nabija się.
No, na razie zrób przerwę.
Ale powinny być równe, w katalogu są jednakowe.
Bodzio, a co ty masz te plecy takie brudne, żeś leżał, czy coś się przewrócił?
Ja?
Nie, to dostanę.
Zobaczcie. Leżał.
Zapasy robiłem.
A, zapasy.
No.
No ja. Dobra, Michał zakłada teraz. Jak Michał się podjął.
A ja jestem tu.
A ty jesteś tam, no to tu widzisz, ja, ja mam jedną kamerkę. I tak to jest z tobą. Latasz, nic nie mówisz. Jak już zrobisz, to już mówisz, ja jestem tu. No, musiałam mieć jedna kamerka w jednym ręku.
Kamerka.
No, kamerka.
Kamerka.
Nie kramelka, tylko kamerka. I co tam modzisz?
Muszę tam ja ten oleję.
Widzisz, ja cię nie mogę nagrywać, bo ty już biegasz. To, to, to sobie pobiegaj.
Muszę mieć taką jak te z telewizji taka kamera i biegać z Bodziem.
Jo.
Z takim mikrofonem tam na takim.
No. Wysięgniku i... Hmm. A się mu, może się wywalił tutaj. Tak biega i skacze, zobacz.
Ja myślę, że chyba będzie dobrze założone, Bodzio, wiesz?
Po drabinach
Ja.
Chyba ja.
skacze i...
Tutaj są kanały. Tutaj są trzy o-ringi. Raz, dwa, trzy. Widzisz?
No jo. Widzę to dobrze.
No.
Już może wyłączone na pewno.
No na pewno, tak jak zawsze mam wyłączone, bo ty...
Włożyłeś?
Nie.
Bo ty zawsze biegasz, a później od razu masz włożone.
Ty tu nie wiedziałeś, że tam jestem, tu ty już się sztylujesz teraz małe dzieci.
Dalej, dalej, dawaj. Dawaj.
O, jak jesteś, to możesz tutaj nagrać.
Na mnie te wszystkie swoje żale teraz.
Chodź tutaj, możesz nagrać. Chodź. Uszczelniacze, no to ten. Tu są łożyska.
Widzę, że zakupki, zakupki żeś zrobił.
Tu są łożyska, a tu są do napędu. Mufa. I ten wałek z kielichem.
Kurde, to kielich naprawdę.
Tutaj wchodzą. Tu wchodzi. O.
Bo tego nie nagrywałaś. To jest to sprzęgiełko kłowe właśnie, jak widzowie nie wiedzą, zamiast tych tarczek co jest, nie? Tu jest sprężyna w tym. A to jest to sprzęgiełko kłowe, widzicie? I to wtedy tam sobie ładnie załącza, nie? I tu już trzyma. I gra gitara, nie? A tutaj mamy skorursa, jedno skorursa i drugie skorursa, nie? Tutaj właśnie to wchodzi jakby to łożysko. To tutaj, nie? Z jednej firmy to będzie... Nakrętka jest stara, ale fajnie ciasno chodzi, nie? Ja wziąłem sobie do przypasowania. Tutaj luzu nie ma.
Weź tam luzu nie zrób.
To jest luz.
Trzymaj, Michał, bo to spadnie i będzie. Szkoda tych o-ringów by było.
Ja, nie? To jest uszczelka jakby to.
Aha, to właśnie, te uszczelki to... A jeszcze jedna gdzieś powinna być chyba.
Jak jedna? No tu wchodzi jedna uszczelka tylko.
A jedna. A, jak się wyciągało, to tamta, no wiadomo. To tak się rozłożyło, jakby były dwie, nie?
No. Widać tam jak będzie miętoli?
Mhm. Niech sobie chociaż pamiętali trochę, bo... <laughs> się odstresuje, bo nie może na mnie patrzeć.
O. To trzeba posmarować trochę, czy nie?
Tak.
Olejem?
Bo to ja będę w ringach lepiał, bo mnie skapnie na to, nie?
Ja. O.
Je.
Bodzio sobie trochę tutaj poczniał. Ze śrubami już?
No. Zemerek jest inny wymiar niż był.
Bodzio czyści, teraz taka sprężyna. A tutaj to, co włożyłeś? Jak to się tam nazywa? Tłok, tak? I...
Ja. Bo to jest do dupy. To jest na pierścieniach poszerzone i tu olej gubi. Tu były pierścienie po pierwsze potrzaskane, a tu jest do samego, do samej krawędzi zatoczone, a tam już w tym jest tu odskok, nie? Michał tam włożył ten tłok.
Mhm.
Bo ja myślałem, że nie wejdzie.
Michał włożył to. A słuchaj, a to... A to, to stare czasem do czegoś się przyda?
Nie wiem.
Co myślisz? Chyba jo, nie?
To się zostawi, bo może to się napawa i zregeneruje od nowa, nie?
Nieraz? No właśnie, nieraz różnie, nie?
No.
Bo takie rzeczy też kosztują, a może czasem jeszcze się coś przyda. I to drugie, jak to, co się to nazywa? To jest...
No to jest sprzęgło kłowe zamiast tarczek tu.
Aha, i to trzyma razem teraz tą sprężynę, tak?
Nie, dopiero jak się tłok popchnie, to włączy napęd, nie?
A. Ale to tak jakby ściska tą sprężynę między sobą?
No. Jak się wyłączy, to sprężyna rozpycha.
No, no to jednak... No, no to jednak sobie pomyślałam dobrze, bo sprężyna po środku.
O. Ale tam pcha od, od dołu, nie tak jak ja pcham, nie?
No, ja rozumiem, no tutaj.
Bo to stoi tu, o. W tym miejscu.
O, tam.
Tu już łożysko opiera, nie?
Mhm.
I tam pchnie ten tłok olejem, a jak się rozdzielać linkę cofnie, no to, to się zrobi tak, nie? I już się obraca, a tak? I tu już to jest, już jest dawno i tu nic się nie stało i najlepiej takie coś włożyć, nie?
Mhm. Już jesteś, jak to się mówi, doświadczony z tym.
Nie, do trzynastego, od trzynastego roku, nie?
Mhm. Teraz to tam jest jakieś łożysko, tak?
Tak.
Więc łożysko.
To jest takie wąskie, nie? Nietypowe, tak wzrokowo.
Z każdej strony. Raz z tej, raz z tej, nie?
No. Tam mnie się nie zmieści chyba w to.
A może? Bo, słuchaj, to na dół by weszło.
Już wyszło.
A. Ale możesz iść spróbować.
Nie, przymierzę, bo nie wiem, czy ta szczelina jest dość duża właśnie, nie?
Czy to wej, tak, przy... Właśnie, właśnie. Ale ja myślę, że chyba tak. Że tak sobie właśnie zrobiłeś.
Ale w prasie jest mniejsza. Mm.
Nie. Jednak nie. Ale już masz wbite, nie?
Tak. Teraz segier.
To Bodzio na stole poustawiane sobie.
Jeszcze nie będzie całkiem składane, bo tu tulei nie ma, nie? Ta tuleja też była wyrysowana cała.
Aha, tam w środku jakaś tuleja wchodzi.
Pod te pierścienie. I też ona jest wymienna, nie? Będzie wkładana, to będzie pokazane. Ale
I teraz segier na, na górę, tak?
tak, to łożysko zabezpieczyć trzeba.
A musisz takie większe te, nie? Poszukać. Hmm. Nuka jest. Nuka, nie? No. Zaraz Bodzio tutaj nadejdzie.
Hej.
Co?
Mówię, hej.
Mm.
I co tam?
Hej, hej.
Cześć.
My to tak do, dokręcamy, tak więc, że to tak na początku się witaliśmy, tak.
A, dokręcacie.
To tak w takich etapach będzie, ale bo wiadomo, no nieraz widzicie, trzeba po coś jechać albo
No dobrze.
Wlazło.
coś.
I co, pasuje tu wszystko?
No, na razie jo.
Na razie jo. Sprężyny już masz też, jo?
Tak, sprężyna jest po środku.
No jo. To dobrze.
Do czyszczenia jest, tak?
A zmywacz już się skończył?
Nie.
Jeszcze jest, czy nie?
Wyczyści Bodzio.
Nie, bo to trzeba zostać. To jest też, ale to tak nie bierze, nie?
Mhm.
Wyczyścić, szmatka i do przodu. Każda część musi być wyczyszczona. Nie można z piachem, ze smarem i z trocinami. Albo ze słomą jeszcze z pola.
Tam nagrywałeś, co już Bodzio wczoraj zrobił?
Nie, nie. Ja i tak nieraz wam i tak skracam, bo Bodzio to długo czyści.
Jeszcze nie?
To byście oglądali, ho, ho, ho. Tam musi być zachowana czystość. O, zobaczcie, co tutaj już chłopaki mają zrobione.
Wczoraj pod moją nieobecność, jak byłem wyjechany, to Bodzio, Bodzio już tutaj sam to założył.
A, to Bodzio sam robił.
Tu ursusowskie są te dociski, o.
Jo. No bo są na wymiar, nie?
No.
No ale takie były chyba.
Ale to są akurat z Agrotomu.
Ten.
I to...
Ale takie były Ursus, nie?
Jo, jo, jo. I mierzyłeś i mówisz, że jest dość grube, nie?
No, bo, bo ktoś, ktoś mówił, że za cienkie i oddał, nie? Gdzieś w komentarzach.
Jo, ale tutaj tu są dobre. No widzisz, już tam wszystkie cięgiełka są, nie? Najgorzej jest tutaj tylko yy, tak, cylinderki były yy, kiedy my na jesieni, czy kiedy były zmieniane?
Po żniwach jakoś.
Albo po żniwach, na pewno przed orką pod, pod siew zimowych. No i teraz gumki są więcej, zobacz jakie są <laughs> rozlazłe, nie?
O, za duże są.
No, gumy trzeba kupić nowe.
I tylko tutaj nigdzie w naszych agromach nie ma, tak jak się pytałem.
Nowe, jo.
I Bodzio gdzieś z, w internecie wynalazł i z internetu chyba kurier przywiezie, nie?
No, to taka nakrętka, zobaczysz, czy jest.
No.
Tam mi się przypomniało, bo tam nie jest taka.
Jaka? Jakaś wysoka?
Sfazowana tu. Skośna.
No. No fajnie to wygląda, nie?
Na razie.
Ja.
Na razie.
No i teraz już praktycznie co? Zwolnice będą tu przychodzić, nie?
No.
Te, co tutaj są gotowe, nie?
Tak, tu już gotowe są.
Tam też już tarcze są.
No i jak będzie reszta części tam do tego sprzęgła przedniego napędu, nie?
Jo.
No.
Bo to nie ma zwolnic, lepiej się dojdzie, nie?
Jo.
No i jak trzeba, to się dochodzi, ale po co, jak to tu jest?
Tak.
Tu masz z drugiej strony mała, też możesz nagrać.
Taka ma być jedna.
Jedna tylko?
No, bo tam nie ma, tu jest.
Tu już idę właśnie, idę.
Tutaj masz to samo, nie?
To Bodzio tutaj rządził bez ze mnie i bez ciebie. Ja myślałam, że wy tu razem żeście rządzili.
Jo.
Tylko go zostawić w garażu.
Widzisz, hamulce już. Ta jest mniej rozciągnięta ogólnie, tamta bardziej.
No
No ale też
Ale i
widać, ale też
mówiłem, też
tak jest.
trzeba...
spadnie.
Tak.
I tak jest, nie?
Trzeba zmienić.
Aha, to trzeba wylutować.
Co jest do zmienienia, to trzeba zmienić. Bo później nie ma ani dojścia, ani i rozkręcać i...
No. Tutaj już mówisz, wam chodzi, nie?
No. Bo jakby byś, byście sprawdzali,
O.
nie? Tu w trzech zakresach zależny, niezależny nie chodził, nie? Tą podkładkę trzeba wygiąć. Albo wcześniej, ale ja jej nie, nie zwężałem, tylko wygiąłem, żeby nie była osłabiona, nie?
Tą blaszkę.
Bo, bo ona nie puściła trzeciego, trzeciego zatrzasku, nie?
Aha.
By nie chodziło, nie?
Tam do tyłu.
Przedtem działało, nie?
No.
A, widzicie.
I jest, bo tam jest po prostu w tej obudowie też, nie?
Mhm.
Wyfrezowane łuk.
Tam, to jest taki łuk, no.
No.
Mhm.
I także jak to będziecie składać, to wiecie, żeby, żeby to, ten, ten, to, ta miska, to sprzęgło weszło aż tam do tyłu, nie?
Pamiętać. Tą blaszkę. Mhm. Ja muszę sobie zobaczyć.
Jeszcze chyba raz do przodu.
O, w kamerkę, Bodzio.
O.
Nic nie widać.
Bodzio, bo tam miałeś, wiesz, ty jesteś dobry do nagrywania, bo ty nie pokazujesz ze światłem. Tam ma światło tam, <laughs> to było wszystko na czarno.
No. I co jeszcze mówisz, grzebień masz zamówiony chyba w internecie.
Nie, zapadkę.
Zapadkę.
No.
Grzebienia.
Bo jest do, do, polecana taka i...
No ja.
Zapadkę, to znaczy to, co całe to?
Nie, to co w rączce jest włożone, to na
Tutaj podnosi.
A tutaj, tutaj.
grzebieniu co za...
I tam. Tu będziesz się zatrzymywał.
Aha, no bo mówię, grzebień Bodzio sam tutaj jakoś odrestaurował, a teraz, no.
No trochę. Też jest już twarde, nie? To nie wiadomo jak te nowe są, nie?
No właśnie.
No. Na chwilę obecną tak wygląda.
To to tutaj masz super zrobione już tak.
Jo.
No, teraz
No i dzisiaj będzie może W O M złożony, nie? Bo tylko jeszcze jeden uszczelniacz się okazał trochę zły. <laughs> Miał być na pięćdziesiąt, chyba pięćdziesiąt osiem na coś, a jest chyba pięćdziesiąt pięć i potem nie na trzynaście, a jest na dwanaście, się, ma być na trzynaście.
Dwa wymiary niepasowne.
Się źle złapało.
To trzynaście jeszcze by przeszło, ale na dwanaście, ale to drugie nie.
Jo. No jo. Ale i tak dzisiaj muszę jechać tak po tulejkę. No i tu jeszcze nakrętkę będzie jakoś znaleźć, że jeszcze jakaś będzie, nie?
Jak będzie taka, nie?
łożysko.
Łożysko. Łożysko.
O, łożysko możesz pokazać widzom jak jest.
Jo, ale to już mam w samochodzie.
Aha.
No jest łożysko z taką bieżnią, które ta bieżnia też robi taki ten kołnierz jako podkładka jakby dystansowa, nie?
Ma kołnierz.
A jest ten sam numer, ale bez tego, nie? I to chcę zmienić jak będzie, żeby, żeby był z tym, tym dystansem, nie?
No bo tak nie może chodzić.
Bo tak będzie mówił, by trzeba było podkładkę dystansową jakąś szukać, nie?
Ale twardą jeszcze na dodatek.
No właśnie.
Albo kilka.
Bo to wchodzi tutaj, nie?
Idziemy.
Tutaj na ten, na tą oś tutaj od tego trybu, widzisz? Tu. I tam będzie mówił ten kołnierz tutaj wchodzi.
I taka jest grubość tego kołnierza, jak ten tu w to wtoczenie.
Tam tutaj taki, taki jest.
No i to jest opór na te rolki, nie?
No.
Ja.
A, a nowe jest o to węższe o ten kołnierz, nie? I by głębiej weszło jeszcze na dodatek.
No.
No. Tu widzicie jeszcze do składania. Tu jeszcze trochę czeka. No, Michał przywiezie później Bodziowi.
Ja. A tą szpilkę ty teraz chcesz, czy co? Czy będziesz z pręta robił?
No to jak już jest kupiony, to będę robił
No. Ja
No.
sprzęt.
mówiłem Bodziowi, że wykorzysta pręt i tak. A Bodzio mówi, że nie wykorzysta.
Pręt zawsze wykorzystasz, Bodzio. No, tak więc, że czekamy za częściami. Michał dowiezie, Bodzio będzie dalej składał.
Jo. To na razie.
To na razie.
Cześć.
No, do, do kolejnego wejścia, nie?